Dzień dobry Słoneczka, z tej strony ciotka Irse, witam Was na moim i Samca Alfa kanale. W szybkim przeglądzie, tak słuchajcie, jak się pewnie domyślacie, dzisiaj miały premierę kolekcje, tak, dwie nowe kolekcje wpadły do The Simsu i co? No i oczywiście ja będę recenzowała kolekcję budowlaną, zaś na odmianę samiec przejmuje stery w kasie. Haha, kto by pomyślał, nie? Cas i samiec. W każdym razie, słuchajcie, dostajemy 27 przedmiotów. No i czy to będzie hit czy kit, zaraz się przekonamy, bo będziemy oglądać tryb budowania. No to co? Lecimy do gry. Słuchajcie, wystawiłam wszystko, co było, łącznie z pokojami, które otrzymujemy, jak widzicie, w trzech odcieniach. Bardzo różowiutki, czarny, no i taka wersja beżowa. I powiem wam, poślady na miejscu. I to bardzo. Dostajemy piękny stolik, to fakt. Stoliczek jest śliczny, słuchajcie. Stoliczek w kilku oczywiście kolorystyce, bardzo ładnej, z obrusem, czego mnie osobiście brakuje, chyba już nawet to kiedyś mówiłam, obrusów w Simsach. Dostajemy takie kurzołapy na stół, które pewnie są dodatkowo niefunkcjonalne, no bo czemu miałyby być funkcjonalne? Zaraz zobaczymy zresztą, w jakiej one są kategorii. No oczywiście są w tej kategorii ogólnej, więc średnio funkcjonalne, ale dostajemy takiego producenta maszynę do dymu, która zapewne bardziej, no cóż, da więcej możliwości. No i takie światełko kolorowe. Świateł jest kilka, lampa stojąca, bardzo w stylu industrialnym, akurat mi się podoba. Wiszące pierdofiksy ścienne. Oczywiście neony są fajne i ten krowokwiat jest super i w ogóle i lama jest, i ufaki, i inne tego typu rzeczy, i flamingi, i króliczek. Jest oczywiście ścianka, którą można by było wykorzystać bardzo fajnie na zasadzie mozaiki ściennej, no bo nie mamy żadnych kafelek, nie mamy żadnych, że tak powiem, tapet ani farb na ścianę, ale tą mozaikę można by w kuchni spokojnie wykorzystać. Oczywiście są takie podświetlenia jakby LEDowe. Mówiąc o światłach dalej, bardzo podobają mi się te wiszące kule. Są to bardzo ładne kule. No i oczywiście jest kula dyskotekowa. To też jest spoko. Te balony... Ja myślałam, że to jakieś piłki, nie balony. Serio. Sterta balonów. Ja, no, tak. Na propsie jest bar. Słuchajcie, to jest naprawdę bardzo ładny drewniany bar. Mnie się na przykład w mojej rozgrywce, no mam problem czasami z doborem barów, bo one są jakie są, a to jest bardzo ładny, wykonany po prostu fajnie bar z ładnym, że tak powiem, wykończeniem drewnianym. I to jest spoko. Jest oczywiście głośniczek, tych głośniczków mamy sporo i nie wiem jak wy, ale jak ja je głównie urządzam swoim simom jakieś tam wnętrze, no to najprędzej to wykorzystuję jakoś tak na dworzu. Na tym koniec. Jest, och, słyszycie może w tle właśnie wrócił mój samiec z dodatkowej pracy, bo nagrywam to na tyle późno, ponieważ oczywiście był problem z IE.
No, i z tym ear up, czy jak to tam się nazywa. No i takie jeszcze oczywiście wiszące, jak to się w ogóle nazywa? Pod wstęgami, no tak, pod wstęgami. I coś, co nie ma kolorystyki i ja też nie wiem, co to jest. Girlanda świateł, czyli też światła, no patrzcie. No i znowu balony. Powiem wam, te balony jakoś mnie osobiście nie przekonują, nie wygląda to zbyt estetycznie, ale nie wiem, może to jest moja jakby opinia. Tak samo inne tego typu ozdobniki jak, no ja nie jestem zachwycona na razie. Tablica spoko, pewnie użyję jej w jakimś pokoju dziecięcym. Specjalnie pomijam radyjko. No i telewizor. I telewizor jest fajny pod tym względem, że ma LEDy. Można te LEDy wyłączyć, ale powiem wam, że jakby nie patrzeć, ja chyba już coś takiego widziałam, tylko w wersji mniejszej, większej w sensie i no tak. No. No ale okej, czepiam się. Telewizor jest całkiem spoko. Telewizor jest spoko, no i radyjko, ale to radio akurat jest mega, mega ładne, bo to jest z gramofonem, z głośnikiem i wygląda naprawdę mega ładnie. Zapomniałam powiedzieć jeszcze o pierdołach na podłodze, czyli tej takiej tasiemki, gdzie Simsy mogą tańczyć i konfeti. O, konfeti ma różne kształty. To jest fajne. Konfeti jest spoko, chociaż mnie nie wiem, czy będzie się chciało kłaść, przynajmniej w prywatnej rozgrywce. Jak będę robiła speed buildy, to może bardziej. To po prostu na podłodze. No, to był mega szybki przegląd, bo powiem wam tego, mimo wszystko, że to jest 27 przedmiotów, to tego za dużo nie ma tak naprawdę. I bar jest piękny, stolik jest super, lampy są okejka, nawet bardzo okejka. Radyjko bardzo okejka. Telewizor też fajnie, też fajnie, bo w sumie te telewizory, nie oszukujmy się, w dzisiejszych czasach już inaczej wyglądają niż te x lat temu. I to też jest mega. Ale patrząc, jak ja rzadko urządzam Simsom przyjęcia, patrząc, że te balony takie są, no takie są, no to powiem wam, nie jest to taka kolekcja super genialna i tak dalej na pierwszy rzut oka. Oczywiście jakąś tam ocenę to pewnie zmieni się, czy też nie zmieni w trakcie speed buildu z wykorzystaniem tej kolekcji, bo jak najbardziej będzie taki speed build. Musi być, ej, hello, musi być przecież, proszę was. Matko, jak ja dzisiaj się dziwnie odzywam. Przepracowanie, tak, zrzućmy to na to. W każdym razie, słuchajcie, tak to wszystko wygląda w pokojach. No, ten czarny to ma vibe. No i znowu <laughs> jakieś dziwne słowa nadużywam. W każdym razie, reasumując, jest kilka bardzo ładnych rzeczy, ale kilka, mam wrażenie, rzeczy zrobionych na zasadzie amata i się odczepta.
Więc możecie mnie zlinczować, ale na moje oko to jest 6 na 10, podwyższone przez stoliczek, bar, radyjko, no i lampka jedna, lampka druga. Ta mała też jest taka okejka. No i patera, zapomniałabym jeszcze o paterze. Tak, mamy paterę. Paterę jej. Gdzie myślałam na początku, że to będzie jakiś taki dziwny stolik, bo powiem wam, że ten stolik już tu gdzieś widziałam, tylko jako no, coś takiego. Na przykład, no, więc słuchajcie, 6 na 10. Tak, moje takie 6 na 10. I to też się zastanawiam, czy nie jestem za miła. No przykro mi, nie wszystko musi mi się też podobać. Słuchajcie, lubię wszelkie główienka opakowane w brokatowe złotko, dawane przez IE, ale może nie tym razem. Dajcie znać, słuchajcie, w komentarzach, czy kupujecie tą kolekcję. Tak, a na dzisiaj to z mojej strony tyle. No, zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrybowania i buziaki. Pa, pa!